Witajcie, z tej strony oczywiście Kazumi i witam Was w kolejnym odcinku z kolejnej środowej aktualizacji, oczywiście od Star Stable. W dzisiejszej aktualizacji S S O dodał nam dwa nowe wyścigi na torze Baronowej wraz z nowymi rekwizytami wybiegowymi. Ale oprócz tego tutaj przy torze Baronowej w jednym ze sklepów znajduje się nowy zestaw, który będzie dostępny od piętnastego poziomu naszej postaci oraz od reputacji popularnej na królewskim torze wyścigowym Silverglade'ów. Oprócz tego jest jeszcze taka jedna mała uwaga, ponieważ dwudziestego piątego maja miał się pojawić ulepszony tryb zdjęć, aczkolwiek S S O jeszcze nad tym pracuje, więc nowa funkcja w trybie zdjęć będzie dopiero ósmego czerwca. Za tydzień będziemy mieć zadanko z profesorem Haydenem w Głuchych Lasach. A więc teraz przejdźmy do dzisiejszej aktualizacji. Kochani, a więc tutaj mamy właśnie te wyścigi. Zapomnij o nowym, stary wraca. Nadal chcesz startować w tym paskudnym starym wyścigu? Niestety wciąż tu jest. Nawet nie wiem, ile jeźdźców męczyło mnie o ten wyścig ze starym sprzętem. No dalej, tor jest twój, nie mogę na to patrzeć. dwieście pięćdziesiąt dla konia, piętnaście dla postaci. E, no i startujemy. <laughs> Tutaj właśnie chyba są te nowe rekwizyty ogólnie, znaczy no takie przeszkody, bo ogólnie w tym, tych mistrzostwach, o właśnie, w tych mistrzostwach, e, właśnie były takie te przeszkody z wodą, ogólnie te takie, e, takie te właśnie z jakimiś krzaczkami, to naprawdę są bardzo ładne przeszkody. Tutaj mamy takie o, w sumie takie zwyczajne, ale okej. Zobaczymy, jak to tutaj będzie dalej wyglądać. Chyba albo to jest takie jedno kółko. Zaraz zobaczymy, przekonamy się <laughs> szczerze. Czy będzie jeszcze drugie? Aha, okej, nie, to jest taki jeden króciutki. Okej, w takim razie, e, już wiemy. <laughs> Dobra. Czyli to był pierwszy wyścig. Chyba że jest tylko... A nie, powinno być dwa chyba, ale nie wiem teraz. Mam nadzieję... E, mam, <laughs> mam nadzieję, ci się, e, ci się podobało, bo mi na pewno nie. Teraz czas na wszystko. Teraz czas to wszystko posprzątać, spróbować przywrócić dobre imię rodzinie Silverglade'ów. E, aha, czyli to jest tor, okej. E, ten, którego imienia nie wolno wymawiać. To on, mój śmiertelny wróg.
Tak, idzie. Przechadza się po moim torze i rozmawia z baronową, jakby byli starymi przyjaciółmi. Wiesz, jego też prawie pasowano na rycerza, ale nie ma nikogo wspanialszego niż jedyny i niepowtarzalny Sir Tarik Mod. Chyba tak to się w ogóle czyta, ale w sumie nawet nie wiem. <laughs> Nawet nie wiem, jak się to imię w ogóle wymawia, cokolwiek. Moja ceremonia przebiegła bez problemów, a ceremonia Marka odwołano. Poszło o jakieś zamkowe, zamkowe problemy yy, P R-owe. Okej. Bo widzisz, nasza rywalizacja ma długą historię. Yy, poznaliśmy się we wspaniałych stajniach miasta Jorvik dawno temu. Aha, czyli to, to jest ten Marek właśnie stajni Jorvik, teraz sobie też skojarzyłam. Yy, byliśmy prawie przyjaciółmi, aż pewnego nieszczęsnego wieczora wszystko się zepsuło. Nasi potomkowie jeszcze długo będą opowiadać historię o tym, jak niedoszły Sir Mark i prawdziwy Sir Tarik Mod zmierzyli się w rzucaniu podkowami na placu Aiden. Wyrzucono nas, gdy, wy gdy wykonałem spektakularny rzut aż y, za aż siedemdziesiąt pięć punktów, podkowa wylądowała na ręce posągu Aiden. Ponoć po dziś dzień widać odprysk. Tak czy siak, nie chcę tutaj Marka. Pewnie próbuje przekonać czcigodną baronową, by pozwoliła mu na jakieś wygłupy związane z konkursem konia wierzchowego na moim torze. Nic z tego. Nikt nie przebije wszelkiego Sir Tarika młodego. <laughs> Okej. To chyba mają jakąś spinę mają. E, już ja mu pokażę, zobaczysz. No i chyba teraz e, odrobina klasy na torze. Ale są lepsze tematy do rozmowy niż jakaś miernota, która nie została pasowana na rycerza. Tak mówię o nowym wyścigu na tym cudownym torze, rzecz jasna. Um, jeśli poszerzymy nasz repertuar tutejszych zdjęć, e, zajęć treningowych, Mark nie zdoła się w, wkupić w łaski baronowej. Tak my. Skoro tu jesteś, zakładam, że chcesz pomóc. Obecnie szkolę najlepszych obiecujących jeźdźców Jorviku, więc musimy być gotowi, aby któryś z nich dziś się pojawił. Problem polega, polega jednak na tym, że nie mamy dla nich toru treningowego. Tylko nie wspominaj o tym okropnym torze, na którym przyszło ci jechać. Potrzebujemy czegoś, co będzie y, czegoś, co będzie wspaniało, wysokie... Co będzie... Aha. Właśnie nie wiem, czy oni tak sobie coś nie dopisują, czy tak się, trochę tak się po prostu to dziwnie czyta, to będzie być tak. Co będzie miało... Ws- bo nie wiem, dobra. Co, a, dobra. <laughs> Tak, to ja źle przeczytałam teraz. Co będzie spełniało wysokie standardy królewskiego toru wyścigowego Silverglade'ów. Mam pewien pomysł. Chcę wyścigu, który będzie zarówno miał klasę, jak i dostarczał emocji. Co więcej, musi on kontynuować jeździeckie tradycje rodziny Silverglade. Mówię oczywiście o gonitwie z przeszkodami. Widzę ten błysk w twoim oku, Patricia. Nie musisz nawet pytać, już jesteś częścią tego wielkiego wydarzenia.
Okej. Okay. Masz ochotę, by zmierzyć się z torem będącym historią Silverglade'ów? E, żywotłot... <laughs> Żywopłot potrzebny od zaraz. Najpierw potrzebuję żywopłotu. Udaj się do Bjorna i ak ak akten, aktefy, ak by zobaczyć, czy jakiś, e, czy jakiś mają. To niełatwe zadanie, ale ja i agenta znamy się od dawna, więc na pewno znajdzie dla mnie kilka krzewów. Okej, czyli teraz mamy zadanko, aby pojechać tutaj sobie właśnie do, ym, do winnicy, do dworu Srebrnej Polany. A tak przy okazji właśnie, o. Zobaczmy sobie te rekwizyty w takim też razie, bo tutaj one są też nowe, o. Czyli tak prezentuje się pierwszy. Mamy tutaj takie przeszkody, jak widzicie. O, ten z wodą również jest, taki o. Tylko to się raczej <laughs> skacze w, ten, w tą stronę. Ale są jakieś też różyczki. No ogólnie okejka, czyli tak jest ten pierwszy, są takie po prostu wysokie przeszkody. To był typ A, teraz typ B, o, to jest już coś takiego innego. Tutaj są takie o, poczekajcie, tak przeskoczymy, to powinien być taki fajny szelest. O, był szelest taki. E, tutaj też mamy właśnie takie krzaczki położone na tym torze. Coś tak powinno zrobić. O, o. I te wodne takie. <laughs> O nie. Ale fajnie, fajnie, okej. <laughs> Także właśnie na torze ogólnie tych mistrzostwach, które co są, to one też właśnie mają takie krzewki, takie właśnie, one są bardzo ładne i fajne. Także tu też jakieś, o, takie postawione są. Mniejsze przeszkody teraz typ C. To jest właśnie, o, takie do tego jakby dresażu czy coś. W sumie nie wiem, czy tak pasuje do tego toru, no bo to jest taki, no wiecie, nie? No, ale mamy też coś takiego, jak widzicie. Dobra. Ehm, także ja teraz sobie to wyłączę. I lecimy teraz e, po te krzewy tam do dworu Srebrnej Polany. <laughs> Tarek już wysłał nam wiadomość, że potrzebuje krzewów na żywopłot. Masz szczęście, bo James Cloudmill właśnie anulował swoje zamówienie. Chciał stworzyć labirynt na polach Everwind, by przyciągnąć turystów, ale chyba nic z tego nie wyszło. Żadnych labiryntów. Nie chcę o tym myśleć. O, o skupieniu się w labiryncie też nie chcę myśleć. Weź te krzewy, a będziemy ci bardzo wdzięczni. Um, a teraz się, a teraz się odsuń, bo muszę wyciąć kilka starych drzew piłą łańcuchową. Lepiej wracać do Tarika z krzewami, póki jeszcze nie uschły. E, chyba nie każesz rycerzowi czekać. Sir Mott potrzebuje tych krzewów. Dobra, dobra, już lecimy z powrotem w takim razie. No. <laughs> Tego pana to trzeba byłoby stąd tutaj, o, wyautować, bo taka piękna przyroda, tak tutaj pięknie zielono, a tutaj jego mm, jakieś, no, to całe pole naftowe, aż tutaj śmierdzi po prostu na kilometr. <laughs> Że tak to powiem, nie? Naprawdę. Mógłby już nie istnieć ten, ten, ten ktoś. No, a dobra, przechodząc do rzeczy. Um, od tutaj już mamy, odbieramy sobie. Masz wszystkie krzewy. Jak ci się udało je zdobyć tak szybko? Cóż, skoro już, już są, to możemy zająć się torem. Um, bezpieczeństwo podróży z przeszkodami. A teraz porozmawiamy o środkach bezpieczeństwa gonitwy z przeszkodami. E, chyba nie wydawało ci się, że, od tak od, że tak od razu pojedziemy na tor. To by było bardzo nieodpowiedzialne. Kodeks honorowy rycerza nakazuje do wszystkiego przygotować się z godnością. Wyjaśnię ci, co robimy na Jorwiku, by koń i jeździec mogli bezpiecznie trenować gonitwę z przeszkodami. Widzisz, te przeszkody są bardzo niskie, żeby konie nic sobie nie zrobiły, a krzewy żywopłotu są mięciutkie jak chmurki. Woda też nie jest zbyt głęboka, wystarczy, żeby zrobić duży plusk, a przy tym nie skrzywdzić konia. W niektórych miejscach zdecydowaliśmy się na wodę zamiast wysokiego żywopłotu, żeby zachować bezpieczeństwo i y, ułatwiać nasze, y, i nie ułatwiać naszego, i nie ułatwiać naszego wyścigu. Skoro tę część mamy już z głowy, nic nas teraz nie powstrzyma. Nareszcie tor wyścigowy Baronowej został wy- uświetniony godnym go wyścigiem. E, w sumie te przykłady już były, jakby okej. <laughs> Że to jest te rekwizyty ogólnie, nie? Ale dobra. Ruszaj! Daj Silver Glade'om powód do radości Patricia. No i sto pięćdziesiąt już piętnaście dla postaci. Dla konia sto pięćdziesiąt, także okej, lecimy. Kolejny oto wyścig. E, zaraz sobie jeszcze zerkniemy na ten zestaw nowy, który jest właśnie tutaj też w sklepie. O, widzicie, patrzcie, skaczemy sobie. I znaczy troszkę te wyższe te krzewy, o. I są właśnie takie listki, które tak wypadają, to jest takie bardzo ładne, mi się tak bardzo to podoba. I właśnie takie, wiecie, no takie typowo jakieś wyścigowe przeszkody, taki, taki klimacik. Także naprawdę ogólnie tor Baronowej jest kolejnym moim ulubionym miejscem. Bo też bardzo uwielbiałam... Aha, to się tak <laughs> zrobi, okej. Okay. Bo też bardzo uwielbiałam ogólnie Dziki Las, też jest bardzo piękny. Um, no, co tu w sumie jeszcze uwielbiam? No tak, Rancho Starsze też jest spoczko. Uwielbiam kopyto, ale właśnie najbardziej właśnie mi się podoba Dziki Las. Um, Oraz właśnie teraz y, tutaj to miejsce też jest spoczko. No, że Rancho Starship też jest bardzo spoko, nie? Ale teraz tor Baronowej to jest teraz bardzo ładny i właśnie taki adekwatny y, do wyścigów konnych i ogólnie tematu koni i tak dalej, nie? W ogóle napiszcie w komentarzu właśnie, jak wy oceniacie te wyścigi ogólnie, jakie miejsce wam się najbardziej podoba w S S O. Piszcie w komentarzu koniecznie. Wspaniale, brawo. E, coś tu jeszcze mamy. Klub Malutkich Kucyków. E, patrz, jest i mój gość. W samą porę, by zobaczyć nowy wyścig. Oto i ona, wschodząca gwiazda. Hej Tarik, przepraszam. E, witar, e, witaj, Sermo, o wielki, potężny rycerzu Srebrnej Polany. Ha, czyż ona nie jest przezabawna? Patricia, poznaj najnowszą adeptkę Królewskiego Instytutu Jeździeckiego Sir Modego. Poppy, gdyby nie Patricia, nie udało, nie udałoby mi dziś się zorganizować wyścigu dla ciebie i Popcorn. Miło cię poznać, Patricia, fajny sprzęt. <laughs> Dzięki, ja zawsze robię świetne outfity. <laughs> A teraz, jeśli pozwolisz, ja i Popcorn e, musimy pokazać wszystkim, jak to się robi. Zanim przejedziemy pierwsze okrążenie, wszyscy będą musieli dołączyć do mojego klubu jeździeckiego. Na razie jestem w nim tylko ja, ale spokojnie, będzie nas więcej niż bobkatów. Takie nastawienie jest jak najbardziej okej. Okay. Członkowie swojego klubu jeździeckiego będą gwiazdami toru wyścigowego Silverglade. Chodź, Popcorn. Widzę, że starsi jadą na tor. Dołączmy do nich i pokażmy im, kto tu rządzi. Czas na gonitwę z przeszkodami. Tak, Poppy, naprzód. Ktoś kroi cebulę, bo jeśli nie, to płaczę. <laughs> Taki kucyś trochę mu się zbagowały lejce, czy tam wodze, też może wodze. Ale no cóż, tak bywa <laughs> w życiu S S owym. Powiedziałbym, że wszystko wyszło świetnie, a jeśli zobaczysz Marka bez tytułu szlacheckiego, przypomnij mu, kto jest prawdziwym rycerzem. Adieu. Co? <laughs> Jakby okej. No i to by było chyba na tyle, jak widzicie. I jeszcze sobie zerknę do tego sklepu tutaj. I tak, jest taki właśnie fioletowy, taki fiołkowy, bym bardziej powiedziała, o, kolorek. Ja niestety jeszcze nie mogę mieć tej reputacji, już wam mówię, a zaraz wam pokażę, która to jest ta reputacja. Właśnie tutaj te o, te rzeczy, też te, ten o niebieski, czy ten zielonkawy, on jest właśnie za reputację lubiana. A ten już jest za popularna, czyli ten wyższy stopień, nie? Ale powiem wam bardzo, że bardzo ładny ten kolorek, mi się podoba. Już wam pokazuję ogólnie, jaka to jest reputacja, to jest ta tutaj. Królewski tor wyścigowy Silverglade'ów. Ogólnie, nie? Ja muszę mieć jeszcze prawie połowę, znaczy połowę, no taką drugą połowę, nie całą i będę też miała tutaj to trzy tysiące. I dopiero wtedy będę mogła sobie zakupić ten strój, także o, no. <laughs> Niestety trzeba, no i piętnasty poziom postaci oczywiście, tutaj trzeba mieć pierwszy w ogóle, jak widzicie. Do, a nie, tutaj dwunasty, ten niebieski jest dwunasty, z tego co widzę, a ten zielonkawy jest od dziewiątego.
Te są od pierwszego, te są jakby ochraniacze, nie? Tutaj też dziewiąty poziom, tutaj dwunasty, no. Czyli ten niebieski jest dwunasty, a ten zielony jest dziewiąty. <laughs> No a ten jest piętnasty, ale bardzo ładny ten jest, naprawdę mi się podoba. Także no kochani, to byłoby na tyle. E, mam nadzieję oczywiście, że Wam się odcinek, odcineczek po prostu podobał. Zostawiajcie łapeczki w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to pamiętajcie, aby zasubskrybować, kliknąć ten czerwony przycisk tam na dole, ponieważ już na dziesięć tysięcy subskrypcji, a raczej będzie właśnie specjal, a będzie to live z kamerką, także udostępniajcie, udostępniajcie i zapraszajcie swoich znajomych na mój kanał koniecznie. I pamiętajcie o dzwoneczku, żeby być na bieżąco z moimi wszystkimi materiałami. Także ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego.